One more time. One more time. Uh. One more time. Uh. One more time. I dream of the day I can go back to when I was born, laying in your arms, wishing you was here today, Mom. Wish you'd appear just for a second from heaven, my tears would be gone. I wouldn't be rapping a song, I'd be
Poszło. Tak, dobra.
Tak?
happy.
Dobra. Pyszne naleśniki.
No coś ty.
Dawno nie jadłam takich.
Jak mnie znalazłaś?
Kilka tygodni temu cię śledziłam. Mówiła, mówiłeś, że mogę wpaść.
Jasne, byłem tylko ciekaw, jak mnie znalazłaś.
Mm, nie chcę się narzucać.
Nie narzucasz się.
Naprawdę ekstra te naleśniki.
Chcesz jakieś ubranie może?
Ale retro te ciuchy. Czyje to?
Żony. Zmarła trzy miesiące temu.
Na co?
Glejak.
Tęsknisz za nią?
Znaliśmy się czterdzieści pięć lat.
Nie ubrałeś choinki za kilka dni Wigilia. Nie masz dzieci?
Nie.
Dobra, to ja to włożę. A jak miała na imię?
Beata.
Ładne imię, Beata. To moja babcia.
And cut.
Po co to było?
A przydało się? Pomyślałem, że lubisz słodką, więc dodałem dużo cukru.
Dzięki. Wezwiesz policję?
Nie zamierzam.
Próbujesz mnie poderwać?
Nie, nie chcę cię poderwać.
To o co chodzi?
Codziennie jestem na tym przystanku. Ty też. Jak masz na imię?
Nie powiem ci.
To jak mam cię nazywać?
Praga.
Andrzej, miło mi. Do zobaczenia, Praga.
Już drugi raz tracę łup przez ciebie.
Serio?
Jak tak dalej pójdzie, to będziesz musiał mi pomóc.
A ty do wieczorówki chodzisz?
<laughs> Bystry jesteś. Mam dwadzieścia jeden lat i nie muszę nigdzie chodzić.
To czemu kradniesz?
<clears throat> To przesłuchanie? Papo, smerfie.
Po prostu chcę wiedzieć, jak to jest.
Uciekłam z chłopakiem, zostawił mnie i trzeba było sobie jakoś poradzić.
A co rodzice na to?
Moi starzy są gorsi niż faszyści. Pieprzone getto.
O, aż tak? Może po prostu się martwią o ciebie.
Mm, nic nie rozumiesz. No bierz to.
Nie chciałem cię urazić. Dobra.